Okej, słuchajcie, zmieniłem lokalizację. Jedną noc spędziłem w tamtym hostelu, który bardzo gorąco polecam. Wrzucę tutaj gdzieś jego nazwę, bo naprawdę jest w super lokalizacji i w takiej samej cenie jak w tym miejscu, gdzie byłem na samym początku z tym rooftopem i z tym dachem. No i tam lokalizacja nie była jakoś rewelacyjna. Trzeba było jeszcze w ogóle jechać prawie że godzinę do centrum Bangkoku. A teraz jestem w centrum Bangkoku. Zobaczcie, jakie drapacze chmurów są za mną. Jestem w centrum Bangkoku. No i w tamtym hostelu płaciłem za pokój, taki jak widzieliście, z klimatyzacją, cały dla mnie i z łazienką, trzydzieści dolarów, a w tym nowym hostelu, gdzie jestem teraz, płacę piętnaście dolarów, tak. I też jest spoko i bardzo blisko tej lokalizacji. Teraz idę się spotkać z Oskarem, z Oskarem, z którym nakręciłem fajny film o kolorze zielonym na farmie. No tylko się okazuje, że YouTube ma jakieś dziwne jazdy. No i nic na nim nie zarobię, więc na razie go nie wrzucam. Natomiast my się dzisiaj wybieramy na pokaz jakiś taki artystyczny, zorganizowany przez Louis Vuitton. Oskar będzie ze swoją dziewczyną Tajką. Zobaczymy, co wyniknie. Oskar tam za bardzo kamery się nie wstydzi. Super gościu, no byliśmy na tej farmie, rewelacyjny dzień. No. No i lecę, no muszę zdążyć na pociąg, mam trzy przystanki z Asok do tam gdzieś tam, nie pamiętam. Fajna dzielnia, cieszę się, że tutaj <laughs> trafiłem z tamtej ostatniej, gdzie byłem na tych obrzeżach, bo tam było no na jeden dzień okej, ciekawe doświadczenie, ale zostać tam na dłużej to nie, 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 nie.
Powiem wam, że nie wyobrażam sobie życia bez nawigacji. Nie wiem, jak kiedyś ludzie mogli podróżować bez nawigacji. To jest po prostu jakaś czarna magia, nie? Teraz wszystko jest tak ułatwione, a i tak jeszcze nam się wydaje, że nie jest tak hop siup, tak? Teraz na przykład patrzę na nawigację i idę dziesięć metrów, pokazuje mi strzałkę, że niby mam iść w tamtą, a nagle się strzałka odwraca i się okazuje, że muszę iść w drugą stronę, w przeciwną, no i już nerwy, kurde, nie działa to tak jak trzeba. No i tak działa nieźle. Muszę się trochę spieszyć, bo na trzecią trzydzieści mamy ten pokaz. Kurde, muszę sobie kupić jakąś kamerę z automatyczną jasnością, najlepiej ostrością, bo tym operować tak co chwilę tymi paluchami, sprawdzać, to, to też nie tak hop siup. No ale jest dobrze. Moja dzielnia mi się bardzo podoba. Poczytałem sobie komentarze. Niektórzy faktycznie jakąś tam troskę przejawiają, za co dziękuję i doceniam takie osoby. Ci, którzy się śmieją, no to przynajmniej mają dobry czas. Ja sam się pośmiałem z niektórych komentarzy, było śmiesznie, bo no porównania są do mody na sukces i tego typu rzeczy, więc jest to troszeczkę moda na sukces już tak faktycznie się trochę stało. No ale był fan, tak, przy tych komentarzach. No, dziękuję wszystkim tym, którzy życzą nam dobrze. Ja jestem w Bangkoku, już tłumaczyłem w ostatnim odcinku, dlaczego tu jestem. Czapa musi trochę odparować, tak? Od, o, o, odpocząć od tych Filipin. Zmęczenie materiału. Tutaj fajnie, bo wchodzi się tylko w taką boczną uliczkę i już są stanowiska z jedzeniami. Dużo tańszymi pewnie niż tam koło mnie, koło hostelu. Kurde, ten klimacik jest niepowtarzalny. Tutaj taka stara dzielnica, trochę jak z filmu chińskiego kung fu, a tam zaraz drapacze chmur. Idealnie wymieszana tradycja z nowoczesnością. Kupiłem u tej pani kurczaka, bo grillowany, niesmażony w głębokim oleju, no i ma ryż, co ciekawe, tutaj popularny jest sticky rice, czyli ten klejący się ryż z potrawami normalnymi. Na Filipinach robią to tylko do deserów, a tutaj też do normalnych potraw. Zobaczcie, piękny słoneczny dzień w Bangkoku, drapacze chmur są, wszystko jest, tutaj kanał, tutaj też fajne widoczki.
Infinity there where the sinners breathe. They will.
Co największy mankament tego miasta to właśnie poruszanie się po nim. Pomimo tego, że tak jak mówiłem w jednym z ostatnich odcinków, telekomunikacja, powaliło mi się, o komunikację chodziło, wiadomo. Jest tutaj naprawdę bardzo dobrze zorganizowana, bo są kanały, yy, po których można się poruszać łódkami, rzeka, po której można się poruszać łódkami. Te kanały naprawdę w wiele miejsc w Bangkoku mogą zabrać tymi łódkami, jest to bardzo tanie, no ale to już jest troszeczkę dla bardziej zaawansowanych, że tak powiem, podróżników lub ludzi, którzy tutaj trochę bardziej wiedzą, jak Jak to sobie ogarnąć. No, ale jest, mówię, metro, taksówki, wszystko jest tak dobrze pomyślane i zorganizowane, jednak wielkość tego miasta, bez względu na to, tak czy siak przytłacza i te odległości nawet pomiędzy domem a stacją są już na tyle duże, że no bez map Google to ja mówię, nie wyobrażam sobie, jak można było kiedyś funkcjonować. Teraz całe szczęście technologia trochę nam ułatwia życie. No i tyle, no. Bangkok, piękne miasto, jedna z moich ulubionych betonowych dżungli. Chociaż powiem wam, że po tym pobycie w Saigonie, właśnie ostatnio w Wietnamie kilka miesięcy temu, no to ten Saigon nie jest aż tak bardzo przytłaczający, nie jest tak wielki. Dużo łatwiej jest się tam poruszać, zorganizować i jak się dobrze wybierze lokalizację, to nawet na piechotę lub taksówkami, motorkami można się poruszać praktycznie po no, tych najważniejszych strategicznie punktach i turystycznych, i nieturystycznych. Jest to takie dosyć łatwe. Tutaj w Bangkoku to już takie nie jest, bo to miasto jest jednak dużo większe, nawet od Saigonu.
Raise the hands of beyond for the physical limited destiny. Free. The sun, the light, the truth, peace within. We
Gdzie jest Oskar? Gdzie jest Oskar? O, a tam mnisi tybetańscy, znaczy nie, tajscy. Tajscy mnisi, nie tybetańscy. Po przygodach udało mi się to znaleźć. Już jesteśmy w środku. Dobra nowina jest taka, że można nagrywać. Nie mogłem znaleźć, po prostu tutaj jest wielopoziomowe życie. Mosty, metra i czasami nawet Google Maps nie, nie pomoże. No ale dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Okej, idziemy. To tutaj są walizki Louis Vuittona, jakby ktoś nie wiedział. No. Okej, czyli ogólnie historia firmy i podejrzewam, ale tu zimno. No i te torby z, jak ze statków pirackich. Tu jakie kojo, patrzcie na to kojo. Takie chyba z tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego i z jakiegoś statku właśnie. Fajnie, fajnie.
All my life I fight, I work, I hurt, I wrestle wings inside.
Each breath, desires, desires, desires.
To chyba szafki jakieś robione przez Vuittona. Jaka waliza. Ciekaw jestem, ile torebka. Jak ktoś chce sobie przeczytać, to niech spauzuje. A tu jakby ktoś po tajsku chciał sobie przeczytać. Ej, to są torebki, nie? Jedna torebka. Dużo torebek. Bardzo dużo torebek.
Cool.
Oskar na romantycznej randce.
O, światło zgasło.
<laughs> Ściemniło się.
<laughs> Super.
No sunlight's off, I'm annoyed, I'm trying to focus. You fighting the void, could you quiet the noise? I'm paid to record, not delivered by the money. I'm at vantage point. Uh, message from the highest, now it's coming up.
No dobra, nie wiem, gdzie my jest. A, w sklepie jesteśmy, tak? Jesteśmy w sklepie Louis Vuitton.
O cool.
Powiedzieli mi, żebym dotknął tego.
I skip?
Okej. Invites you to connect. Skip. Okej. Co się dzieje? Coś tutaj.
Yeah.
Matrix. Louis Vuittonowy Matrix się. O, coś chyba wyleciało.
O, dropło ci coś, no.
Wyleciało. Visionary Journeys.
Wow.
Pencil, wow.
You lucky, you lucky.
Wygrałem coś, słuchajcie. Visionary Journey. <laughs> Elegancko. Thank you.
Dzięki.
Zajebiście. W ładnym opakowaniu. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia.
No, chyba wychodzimy.
Okej, możliwe, że to już koniec. Chyba tak, chyba już koniec.
Chyba.
Tak, koniec. Dobra. Oskar mówi, że ogólnie to możemy iść na drina, bo jest też bar Louis Vuitton. No można się napić czegoś tam, alkoholu to dziękuję, bo po alkoholu... Ale zobaczmy, co tutaj jest dalej. Bar Louis Vuitton, tak? Tutaj jest sklep chyba. Tak, to jest sklep, to już... To już nie jest na pokaz, znaczy na pokaz też to jest, ale no jest to sklep po prostu pana Vuittona.
Let's stop and stare for a minute, 'cause there is divinity there.
Where the sinners breathe.
Mnich na zakupy przyszedł do galerii handlowej. Tu za mną jest miejsce, które poznałem sprzed siedmiu czy ośmiu lat. W ogóle w szoku jestem, że je poznałem. Gdzie bomba wybuchła jakieś, no siedem osiem lat temu. Ktoś chyba zginął. Jakiś debil zostawił plecak z bombą po prostu przy świątyni. I tutaj właśnie ta bomba wybuchła. W szoku jestem, że to miejsce poznałem. Pytałem się teraz Oskara dziewczyny, mówi, że to tak, tutaj. A patrzcie, fajnie to wygląda. Jedna strona całkowicie zawalona pojazdami, a druga praktycznie całkowicie pusta. O, jakiś gość się wycofa.
Raise the hands of beyond for the physical limited destiny. Free spirits, free. The sun, the light, the truth, peace within. Lead.
Ej, jak tutaj jest ładnie, po prostu wszędzie, gdzie się wzrok skieruje, to jest na co popatrzeć. Te tutaj sztuczne tulipany w nocy są podświetlane. No i tutaj jest takie piękne przejście z wodospadami. Chodzimy sobie z Oskarem, podziwiamy widoki, szukamy jedzenia. On ma randkę, więc tam nie za bardzo przeszkadzam, wkręcam się, nagrywam. Ja tu robię swoje, a im daję. Jestem trzecim kołem u wozu, czyli chyba u trajsykla. Doszliśmy do tej dzielnicy, która troszeczkę się kojarzy z Tokio i z Koreą. Tutaj jest taki dosyć duży deptak, oglądałem to na vlogach innych vlogerów, a teraz oglądam to oczami, a wy oglądacie na vlogu tego vlogera, waszego ulubionego od dramy filipińskiej. I sorry, że tak co chwilę się zatrzymuję, nie? Ale...
Nie, gitara właśnie! Ja patrzę za tobą, wiesz, żeśmy ci nie uciekli, nie?
Ta, ty, tą dzielnicę oglądałem we vlogach właśnie, że tu jest taki nowy, fajny deptak zrobiony.
No, no.
Trochę jak w tym, jak w Tokio albo w Seulu.
Tak, tu sobie dziś oglądają filmy, jakieś siedzą, tu są takie schodki tam z tyłu, puszczają, tu taki właśnie food court fajny, nie? Tu można sobie też pocisnąć.
A, tu jest też fajny food court, no. Trochę przypadkowo tu trafiliśmy, a zawsze chciałem tu przyjechać, bo tak jak mówię, widziałem to w innych vlogach, ale jednak fajnie jest na własne oczy to doświadczać. Ja wiem, że ci, którzy nie mogą, no to przynajmniej mogą we vlogach sobie pooglądać. Więc robię tą robotę w dużej mierze dla was, ale też dziękuję wam, że jesteście, bo gdyby nie wy, no to pewnie nie mógłbym sobie żyć tak, jak żyję i podróżować po świecie i kręcić te materiały, no bo co z tego, żebym kręcił, jakbym na tym nie zarabiał. Także dzięki, że jesteście, nawet hejterzy, jesteśmy jedną wielką rodziną. <laughs> Ucieczka do raju.
Zawsze stałem obok gdzieś w takim sklepiku, kurczaczki sprzedają, a tu jest taki jedyny w mieście duży. Na pokaz właśnie też, nie?
To tego Chester ten, tak? A, okej.
Tak, tu taki mały budeczek stoi też z kurczakami, nie?
Okej, okej.
Chcieli tu botoks wciskać.
<laughs>
No. Tu ci botoks za paczkę papierosów wcisną, nie? No, tu jest chyba też targ taki.
Doszliśmy do M B K, okej. Jedzenie, szukamy jedzenia. Głodni, głodni Polacy. Fajne miejsce. Tak od obchodzenia z dziewczyną. No chyba, że się nie ma, to samemu lub z chłopakiem. Lub z ladyboyem. <laughs> O, jest i tuk-tuk. Jest i tuk-tuk. No.
Dobre są te tuk-tuki z silnikiem Hondy, nie? Co na dwóch kołach jeżdżą, nie? On cię bierze, bierze i gaz, pizda na dwóch kołach leci tutaj, nie?
Nie widziałem tego. Co, tak, ta? Co ty gadasz? No nie chciałbym.
Tutaj często są jakieś eventy, właśnie tańczą y, ludzie, nie? Tu się dużo też, często dużo rzeczy dzieje właśnie.
No, no, no. Na weekendy pewnie najwięcej, nie?
Tak, jakiś event, jakieś święto, przychodzisz tutaj, jest Meksyk, nie?
Dzisiaj poniedziałek.
Naprawdę, nie?
No, no, no.
No.
Pan z chorągiewką pokazuje, kiedy przychodzić, a kiedy nie. Louis Vuitton też tutaj jest.
No i co, zjechaliśmy tutaj z góry, z tego mostu i jesteśmy już przy jakimś markecie. O, zobaczcie, jedzonko jest. Mmm, elegancko. O, y, one coconut? No, no, just like that. Kupuję kokosa, bo spragniony. Zobaczcie, jak to się tam dalej ciągnie, nie? Wszystko, czego dusza zapragnie. Teraz jesteśmy w M B K, takim sklepie, który słynie z tego, że jest przepotężny, no i tego, że można tutaj kupić wszystkie podróbki świata, jakie sobie tylko dusza zapragnie. Jest klimatyzacja, są dobre ceny. No małe to to nie jest. Nie wiem ilu tu poziomów, chyba z siedem. Oskar już pojechał do siebie do domu. Ja wracam na piechotę. Godzinę pokazuje mi spacerem, więc przejdę się, bo już jest praktycznie zachód słońca, więc zobaczę sobie, jak wygląda tutaj ta okolica. Godzina cztery kilometry to będzie. Bateria mi pada, więc nic już za bardzo nie nagram, chyba że telefonem. Tutaj ostatnie przemówienie, tylko fascynacja Bangkokiem trwa. Kac Vegas tam kręcili.
Okej, jesteśmy w pomieszczeniu, które jest super fajne, kolorowe. I tak właśnie mówię do... Wiecznie mi się mylą, mylą to imiona, bo mam przyjaciela Oliwiera i tutaj poznałem Oskara, a wcześniej na Oliwiera mówiłem Oskar, no a tutaj na Oskara mi się myli Oliwier, nie? No, ale super fajne, kolorowe pomieszczenie. Mówię, fajnie by było tutaj nakręcić jakieś ujęcia do teledysku, więc nakręcę teraz. Ujęcia do teledysku. Przejście do nowego wymiaru. A dlaczego Supreme? To oni mają coś wspólnego z tą firmą? A tutaj można sobie zrobić fotki. Zobaczcie, jest tripod. One chyba przyniosły swój tripod. <laughs>